Dzień dobry, dzień dobry. My już w pracy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, Strejnek. Strejnek tu zasuwa, nosi ziemię, przesadza banany. You put the bananas too. Yesterday already. Także kopię. No ja z tym obojczykiem nie mogę za bardzo pomóc. No gdzieś jedną ręką coś przytrzymam, ale tak naprawdę to Strejnek tutaj zasuwa. I said you'd make everything yourself. O, zobaczcie. Jest zakopane. No żeby nie wiało. Przymocowane jest też do ziemi. Paliki widać, niektóre widać, niektóre nie, bo już zakopane. No. Także alejki bananowe są już zrobione. Dzięki, Strejnek. Pada, kuźwa, dzień w dzień pada. O, jest i statkowa. Proszę bardzo. Bliźniaki tam maluchy na końcu. Także pływają sobie. No z jednej strony dobrze, że pada, to wody nie trzeba dolewać, ale ile może padać, no. Nie, no z tego co tam wszyscy mówią, to jeszcze chwilę popada. <clears throat> No, Strejnek bidna. Tutaj wykopuje, tam nosi. Co tam chciałem pokazać? A to pokażę potem. Na razie dzień dobry wszystkim w nowym odcinku.
Dzień dobry.
I do następnego ujęcia. Są i maluchy, są i inne. A ja idę tam. Zobaczcie, tam nie wiem, czy to widać dobrze. Pies kopie. I Strejnek mówi, że pewnie wywąchał węża. No to chciałbym zobaczyć. Pewnie chce powiedzieć dzień dobry. Jak zawzięcie, jaka dziura już A nie wiem, może jakiś szczur albo co. Odpoczynek. I jedziemy. O. Coś tam jest, ewidentnie. No. Może orzeszek laskowy na przykład jeden. <laughs> Już do połowy tam prawie wchodzi. No, oby się pieskowi opłaciło. Cokolwiek tam robi. No dobra, nie będę czekał, bo widzę odpoczynek teraz, przerwa na drugie śniadanie, coś. I idę, co tam. A może chcę sobie pokopać dziurę po prostu. No tak, dla treningu. Proszę bardzo, wychodzą. Statkowa, nie banana mi tam tego najlepszego. Jedzą te trawy. No dobrze, bo tej trawy, zobaczcie, urosło. No zaraz jak będzie Kolejna dostawa kaczek to wyczyszczą. Dobrze, dobrze, to mi się bardzo podoba. Niech sobie chodzą, niech sobie używają ile chcą. Zresztą statkowa już dawno na wyprawy chodziła. O, wcinają to, co tam rośnie. Witaminy. <laughs> No dobra. Tutaj też Strejnek zamontowała wrota. Takie. No jakie są, takie są. No są. Także powolutku, powolutku. W sumie chciałoby się wszystko szybko, ale to nie ma tak, no. Nie ma tak, że się pstryknie w palce i no, wcinać mi trawę, te chwasty wszystkie. Dobrze. No tutaj co do studni, no i widzicie, jak widzicie, tu się zapada. No ale to akurat chyba nawet dobry znak, to znaczy, że tam gdzieś podmywa. No i niech sobie podmywa. No nie wygląda to najlepiej, ale ta woda powiedzmy dla kaczek i może być. Co? No leje, dlatego panowie mówią, że dopóki nie przestanie lać, to nie ma co. No ale my tak czy inaczej zdecydowaliśmy, że wody jest na tyle w studni już się zbiera, że tą kolejną partię kaczek można wziąć. No a potem będzie naprawiane. No tak to jest. Jak, no zobaczcie, woda stoi po prostu na polu, nie? No dzień, noc w noc, dzień w dzień pada, no. Także i dzisiaj też tak. No tak właśnie tak. No i jest ciepło, ja nie mówię. Tam nad ranem jest troszkę chłodniej, ale przez te deszcze troszkę postój. No to zrobić. Tylko mówię, że tak czy inaczej nie czekamy tam miesiąca czy coś, tylko będzie to raczej wcześniej wszystko zrobione. Widzę, że tam banany smakują z daleka, już widzę. O, jest sąsiadowy piesek przyszedł. Tamten jednak zrezygnował z kopania. No dobrze, tutaj wszystko rośnie, trzcina. Pięknie. Zielono już całkowicie. A jak to było, nie? Wyglądało. No dobrze. Posprzątane też jest. Na razie w miarę wszystko tak jak trzeba. Ostrejnek coś tam patrzy. A my dzisiaj jeszcze będziemy, ja też trochę pomogę zanieść tych badyli. A, mierzą coś tam. No to niech mierzą. Mówię tych badyli, ale to są te badyle, co lubią kaczki, więc jeszcze dosadzimy tam więcej. I już no. I powolutku dalej. No i zobaczymy, <laughs> co z tymi kozami. Zobaczymy. Na razie jest jak jest. Antena działa, wisi i wszystko ten. Hula.
Hello, Australia.
Yeah, dzień dobry. And this and make សម្លកកូ Yes, សម្លក កូ
Dzień dobry. Okej. Lachomba, sam coś tam. No dobrze. W ogóle dużo warzyw, fajnie.
Yeah.
Lots of vegetables, yeah?
សល់5000ទេ
And pork. I wieprzowinka do tego.
ពុំអស់1000
Czas na przygotowanie właśnie jedzenia się rozpoczął. O kurczę, ale mnie tam kłuje jeszcze coś z tyłu. No dobrze, no to poczekamy na kolejne etapy.
And the same and I don't know name in Cambodia. This one, yeah.
Please, eh?
Yeah.
Zobaczcie, Strejnek tutaj sadzi, no wszystko co się da. No i dobrze. No dobra. <clears throat> Także Strejnek sobie sadzi, a ja sobie odpisuję na komentarze teraz. I już mogę powiedzieć, że Mr. Blaze napisał fajny komentarz, jak zwykle zresztą, że tutaj dziura powstała i by było jeszcze więcej wiatru dla kaczek, bo one przecież leżą na ziemi, ale zobaczcie, my to widzieliśmy i to było od razu przemyślane, że trzeba właśnie zakopać. Jest zakopane. Także dziękujemy za komentarz, Mr. Blaze. O, maluchy jedzą takiego kabaczka tam, coś do obiadu był kupiony. Wcinają wszystko. Duże pojadły. O, tam jeszcze gwarki chyba przyleciały. No to dobrze. To dobry znak. No dobra. Zobaczcie tutaj u sąsiada. To mają takie naturalne zalewowe. Dlatego, że to wyschnie, jak przestanie padać. Chyba że będzie dolewał albo ma stawik gdzieś. No ale sobie pływają. No dobrze. A ja jadę jeszcze na przejażdżkę. I zobaczę. Może coś zobaczę, a może nie. No. Także jedziemy. Tu jest dość ciekawa rzecz. Zobaczcie, jakie wielkie te krowy, czy tam byki, jakie uszy mają długie, jakaś inna odmiana. Nie wyłączam motorka, bo to nigdy nie wiadomo, nie? Skuterka. Po drugie trzeba skopki, także trzeba go, ach, tam do roboty. No dobra, nieważne, ale jakieś takie olbrzymy i takie inne. No i z rogami, także nie podchodzę. <laughs> No dobrze, nie jadę dalej, bo... No bo co, bo już tam byłem. I chyba będziemy powoli... No dobra, jeszcze zobaczę, co na Włościach jest i najwyżej będę zaczynał składać odcinek. I mówię, czekamy na Michała. Michał już nie... No nie, długo nie. Za jakieś 4 godziny powinien wyruszać ze stolicy. Dobra, nieuczesany.
<laughs> No dobrze, co będziemy... O, te to są pociechy, naprawdę. Będziemy kończyć ten odcinek. I jutro odcinek nowy. Jeszcze tu zajrzę, bo tu... O! So. Stawik mają. Kąpiel po jedzeniu przed drzemką. No to po jedzeniu zawsze takie pół godzinki dla słoninki powinno być. No, jeszcze raz. Zobaczcie, dalej nie sadzimy na razie, no bo tam musi wjechać ta koparka nieszczęsna, która nie może wjechać, bo pada. Także jak tylko przestanie padać, to wjedzie po głębi, mówię po głębi, wyciągnie te, no i powiększy pewnie też. I połączy przede wszystkim dwa te oczka. No, kaczuchy sobie wyjadają trawę, także jak dobiegnie. Ostrejnek dzisiaj chciała troszkę wycinać tych różnych, no nie wiem, roślinek, no powiedzmy. Ja mówię, nie, zostaw, bo jak będzie dużo kaczek, to one tam wyjedzą. No wiadomo, że tyle, co jest chwilowo, to nie dadzą rady wszystkiego. Ale jak tylko będzie więcej, to podejrzewam, że tu będzie wystrzyżone jak najlepszą kosiarką do trawy. No dobrze, także... O, ale tam się ganiają w tej wodzie. <laughs> Aż słychać, nie? O, o, o. A iste. No dobra, pasuje to pasuje. W sobie nie wiem jeszcze jakoś jak to... Nie no, musi być jakiś odsysacz. W sensie jakaś, żeby to wymieniać chyba co jakiś czas, nie? Albo jak? No nie wiem, nie wiem. To właśnie trzeba też przemyśleć. Czyli kolejna rzecz, tu otworzyć tą siatkę, tu zniżyć tą plandekę, żeby było wejście na główny, że tak powiem, taras. No i może pomyśleć z tą wodą, jak to trochę przeczyścić, bo w tych stawikach czy tam oczkach wodnych, no stawik to może za dużo powiedziane, to ja to bym napuścił jakiś tam krabów, nie krabów. Wiadomo, czym krab się żywi, nie? I chyba by tam filtrowały tą wodę tymi swoimi, nie wiem, wąskami, czy tam, co tam mają. No dobra. No musi być ta koparka, no ręcznie tego nie wydobędziemy, nie ma szans. Musi być koparka. No i tam jest te drugie. Połączyć to jest taki prostokącik zrobić. Może jeszcze tu ze 2 metry, tu gdzie ja stoję, żeby tu ze 2 metry jeszcze więcej było. No i już, nie? Niech sobie pływają.
<clears throat> Dobrze, będę kończył ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dużo zdrówka życzę i do usłyszenia do jutra. Pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.